Cześć, mój przyjacielu. Witaj w kolejnym zanurzeniu w mrocznym i fascynującym świecie mitologia słowiańska. Dziś spotkamy się z duchem, który może być bliżej ciebie niż myślisz. Bannik, strażnik łazienek, istota, która nie tylko obserwuje, ale i osądź i obarcz duszą. Więc skorzystaj i zapisz się tutaj do kanału, ponieważ w kolejnych filmach będziemy kontynuować odkrywanie najstraszniejszych i najbardziej niesamowitych istot z mitologii, o których nigdy nie słyszeliście. Albo raczej nigdy nie ośmieliliście się usłyszeć do tej pory. A teraz weź głęboki oddech. Dlaczego para będzie się unosić, a wraz z nim pojawia się bannik? Pochodzenie i natura bannika przed kościołami, przed książkami, a nawet przed domami z kamienia. Słowianie żyli w bliskim kontakcie z naturą. Lasy, rzeki, góry, a nawet ogień były uważane za żywe, z duchami, które zamieszkiwały i chroniły każdą przestrzeń. I z tej głębokiej, niemal instynktownej wiary zrodził się strach i szacunek dla ducha bani, bannik. Bania, dla tych, którzy nie wiedzą, była czymś więcej niż miejscem do kąpieli. To było ciepłe, wypełnione parą drewniane sanktuarium, służące do oczyszczania ciała, umysłu i duszy. Tam brud dnia został zmyty, a także grzechy, które ludzie uważali, że noszą w sobie. I właśnie ta morwa bannik, niewidzialny duch, starożytny jak popioły pierwszych pożarów, nikt dokładnie nie wie, skąd przyszedł. Niektórzy mówili, że został stworzony przez samych starożytnych bogów jako strażnik portalu między światem żywych a światem umarłych, strażnik ludzkiej duszy. Inni mówili, że to duch zapomnianego przodka, przeklętego, by żyć wiecznie wśród pary i ciszy. Ale prawda jest taka, że on zawsze tam był. Bannik nie był jak bogowie w opowieściach bohaterskich. Nie pokazywał się otwarcie, nie wygłaszał przemówień, ani nie czynił cudów. On obserwował, on oceniał, on czekał. Jego obecność była subtelna, ale przytłaczająca. To było w skrzypieniu mokrego drewna, w nagłym trzasku żaru, w stłumionym szepcie pary. Mówi się, że żywił się energią ludzkich emocji, zwłaszcza strachu, rozpaczy i poczucia winy. Ale bannik nie był całkowicie zły. Podobnie jak wiele istot w mitologii słowiańskiej, był podwójny, stworzony jednocześnie ze światła i cienia. Gdyby go szanowano, mógłby być obrońcą. Obrażony, stał się jednym łowca dusz. Nie było sposobu, aby zobaczyć go wyraźnie. Ukrył się w ciepłych mgłach czwartej kąpieli, gdzie tylko najodważniejsi lub najgłupsi odważyli się wejść bez pozwolenia. Opowieści opisują jego zachowanie jako zgarbione stworzenie, ze skórą pociemniałą od węgla i oczami żarzącymi się jak żar. Inni mówią, że mógłby zmienić swój wygląd, być starą kobietą, nagim dzieckiem, a nawet zdeformowaną postacią utworzoną z pary i mokrych włosów. Być może to było wszystko naraz. Jedyne, co było pewne, to bania nie była pusta. Nigdy. Dlatego chłopi zostawiali ofiary przed każdą kąpielą. Wiadro czystej wody, kawałki mydła, starannie złożony ręcznik, czasami nawet trochę chleba, miodu lub monet zostawiano w kącie pokoju. Wszystko po to, by uspokoić niewidzialnego mieszkańca.
Bannik był żywą lekcją kultury słowiańskiej. Ci, którzy nie szanują granic tego, co święte, płacą cenę, a czasami ceną jest ich własna dusza. Święta funkcja bani. Dla wielu dzisiaj gorąca kąpiel to tylko chwila relaksu. Ale w starożytności bania była czymś więcej niż tylko pomieszczeniem do mycia. Ona była świątynia, przestrzeń progowa między światem materialnym a niewidzialnym. W starożytnej tradycji słowiańskiej bania była miejscem, gdzie ciało i dusza spotkały się w ciszy tam, otoczeni parą i gorącym drewnem. Ludzie nie tylko myli skórę, oczyścili także grzechy, lęki i nieczyste myśli. Każdy rozgrzany kamień, każda rozlana kropla wody były małym rytuałem. Nic nie było robione przypadkowo. Konstrukcja była zawsze z drewna, budowana na brzegach rzek, jezior lub źródeł, daleko od głównego domu. Nie chodziło tylko o bezpieczeństwo przeciwpożarowe, ale o głębszy i bardziej starożytny powód. Bania musiała zostać odizolowana, ponieważ żyły tam siły, których nie należało niepotrzebnie niepokoić. Podczas porodów bania była miejscem, gdzie położne zabrały kobiety do porodu, ponieważ uważano, że ciepło i para pomogły otworzyć drzwi między światami, życia i życia pozagrobowego. Tutaj również przygotowywano ciała do czuwania, czyniąc z bani ostatnie miejsce, w którym duch zmarłego dotykał ziemi. To znaczy od pierwszego do ostatniego tchnienia życia bania była obecna. Dlatego też postrzegano ją z szacunkiem i lękiem. Odbywały się tam ceremonie duchowego oczyszczenia, a nawet rytuały wróżbiarskie, prawie zawsze w nocy, przy słabym świetle świec i syczeniu pary. To właśnie w tych czasach bannik wykazywał oznaki. Starsi ludzie wiedzieli, że bania była przestrzenią, w której zasłony między światami stawały się cienkie jak dymi, dlatego należało traktować ją jako świętą. Zasady były jasne. Do bani nigdy nie wkraczało się ze złością w sercu. Nikt tam nigdy nie mówił głośno. I nigdy ani nie śmiali się lub szydzili, ponieważ duchy zamieszkujące parę mogły poczuć się urażone. Po kąpieli mieszkańcy wsi często pozostawiali drzwi uchylone na chwilę, aby się odprężyć. Pozwól duchom odejść, jeśli komuś towarzyszyły, a o północy nikt nie odważył się rozpalić ogniska w bani, bo to była czas zarezerwowany dla banika i duchy z zaświatów. Bania zatem to nie było zwykłe miejsce. Był to ołtarz pokryty drewnem i parą, jeden otchłań ciepła i ciszy, gdzie świat fizyczny i świat duchowy spotykały się na krótkie chwile. E bannik. On był strażnikiem tego wszystkiego. Tajemnicze pojawienie się bannika. Czy próbowałeś kiedyś zobaczyć coś pośrodku gęstej pary, kiedy wszystko wokół jest rozmazane, a dźwięki zdają się dochodzić ze wszystkich stron? To właśnie to uczucie towarzyszy nam nieustannie w łazience. Ostatni pokój w bani, najgorętszy, najniebezpieczniejszy, dom bannika. I właśnie tam, jak mawiają starożytni, on się ujawnia. Ale oto tajemnica. Nikt, nawet starsi wioski, nigdy nie opisał bannika w ten sam sposób. Twój wygląd się zmienia. Jakby para była częścią twojego ciała. Jakby przybiera postać, która najbardziej przeraża i dezorientuje tych, którzy ośmielają się go zobaczyć.
Niektórzy opisują go jako pomarszczonego starca, zblada skóra, pełna oparzeń i pęcherzy. Jego oczy były zapadnięte i żarzące się jak węgle, a jego ciało było zawsze pokryte sadzą i węglami. Inni mówią, że wygląda bardziej jak bestialskie stworzenie, z kończynami zbyt długimi, paznokciami czarnymi jak węgiel i gęstymi włosami wyrastającymi z pleców i rąk, zawsze mokrymi, jakby dopiero co wyszedł z kotła swojej bani. Niektórzy jednak przysięgają, że bannik może przedstawiać się jako stara kobieta, pochylona, prawie niewidoczna, z włosami przyklejonymi do twarzy i stopami ciągnącymi się po mokrej podłodze. Albo nawet jako zdeformowane dziecko z zasłoniętą twarzą, wydając z siebie słabe śmiechy dochodzące z wnętrza ściany. Prawda? Nikt nie wie tego na pewno. Dlaczego bannik nie chce być widziany? A gdy się pokaże, nigdy nie dzieje się to przypadkiem. Wydaje się, że karze, ostrzega albo domaga się tego, co należy do niego. Najstarsze opowieści mówią, że gdy jest obecny, para porusza się sama, jakby miało życie. Kamienie pieca skrzypią, woda wrze, choć nikt jej nie dotyka. I wtedy kątem oka, pomiędzy jedną chmurą pary a drugą, ktoś widzi postać włochata ręka wychodząca ze ściany, twarz pojawiająca się na sekundę w poczerniałym drewnie, albo czuć zimny dotyk na szyi, albo paznokieć powoli drapiący mokre plecy. Nikt nie mógł spojrzeć mu prosto w oczy. To było jak próba wpatrywania się w ogień otwartymi oczami. Spotkanie z bannikiem twarzą w twarz było niemal zapowiedzią śmierci, ale jest pewien ważny szczegół, przekazywany z pokolenia na pokolenie. Bannik po prostu się popisuje, kiedy jest nieszanowany lub gdy ktoś, mimo że się boi, odważ się poprosić o coś, o co nie powinieneś prosić. Dlatego każda wizyta w bani była aktem pokory. Nie miało znaczenia, czy mężczyzna był wodzem wioski, czy prostym chłopem. Tam, między parą i drewnem, wszyscy byli mali przed niewidzialnym spojrzeniem bannika. Jej ciało mogło się zmieniać, jej kształt mógł oszukiwać, ale uczucie było zawsze takie samo. Bycie obserwowanym przez coś bardzo starego, bardzo inteligentnego i coś, co nie zapomina. Zasady bani i kary w prostym życiu starożytnych Słowian było niewiele spisanych praw, ale niektóre zasady nie musiały być spisane. Przekazywano je ustnie, tak mocno jak przysięga. Żadna z tych zasad nie budziła większego strachu i respektu niż te bania, miejsce, gdzie żył niewidzialny i bezlitosny duch, bannik. Bania była świętym terytorium, graniczącym z innymi światami i każdy, kto tam wchodził, musiał dokładnie wiedzieć, co robi. Jak zasady było ich wiele, ale wszystkie przychodziły z tym samym ostrzeżeniem: nie prowokuj tego, czego nie widzisz. Zasady. Nigdy nie wchodź do bani zły, krzyczący lub przeklinający. Negatywna energia przyciąga uwagę bannika. Czuje ją, wścieka się. Nigdy nie bierz kąpieli o północy. Ten czas należy do ducha. Każdy, kto w tym czasie rozpala ogień lub polewa skały wodą, jest najeżdżając terytorium bannika.
Nie śmiej się i nie wyśmiewaj nikogo w bani. Szacunek jest absolutny. Śmiech można rozumieć jako kpinę, a bannik nienawidzi być wyśmiewanym. Nigdy nie wnoś do środka przedmiotów żelaznych lub srebrnych. Metale te zaburzają równowagę tego miejsca i są postrzegane jako zniewaga dla zamieszkujących je duchów. Zawsze zostawiaj ofiarę. Może to być mydło, czysta woda, zapalona świeca, a nawet chleb i sól. To gest, który pokazuje, że rozpoznajesz jego obecność i że przyszedł w pokoju. Kary. A co gdy zasady te zostaną złamane? Ach, więc przyszli kary. A bannik nie był miłosierny. Najbardziej przerażające historie opowiadają o mężczyznach, którzy opuścili banię ze śladami paznokci na plecach, nawet gdy byli sami. Kobiety, które zemdlały, gdy poczuły zimna ręka naciskająca na twoje ramię w ciemności. Albo przypadek budzący największe obawy, tych, którzy nigdy nie odeszli. Tak, niektórzy ludzie po prostu znikną. Chodzili do bani sami, często pijani, kpiąc z legend, i znajdowano ich po kilku dniach, ich ciała skulone w kącie, twarze sparaliżowane strachem, oczy szeroko otwarte, jakby zobaczyli samo piekło. Pozostałych nigdy nie odnaleziono i nawet jeśli kara nie była fizyczna, to i tak nadeszła. Niekończące się koszmary, szepty w domach nocą, dzieci chorujące bez wyjaśnienia, martwe kurczaki na podwórku. Wszystko się zaczęło po niegrzecznej wizycie w bani. Mieszkańcy wsi wiedzieli, bannik nie krzyczał, karał w milczeniu, z precyzją, z czasem, ze sprawiedliwością. Dlatego nikt nigdy nie siadał w najcieplejszym kącie bani, tak zwu czwarta łazienka. Tam było jego miejsce, nietykalne, nietykalne nawet przez ogień. A co jeśli ktoś usiadł tam przez pomyłkę? Czułbym zimne mrowienie w kręgosłupie, nawet w upale. A jeśli nie wyszedł szybko, niewidzialny paznokieć drapał go po plecach, pozostawiając trzy głębokie ślady, znak bannika. Stamtąd dusza tej osoby należał do niego. Bannik jako wyrocznia i sędzia, nie każdy ma odwagę szukać ducha znanego z wyrywania dusz własnymi szponami, ale w najcichsze noce, na rozdrożach życia, byli tacy, którzy, mimo że ich serca biły szybciej, odważył się wejść do bani w poszukiwaniu czegoś więcej niż ciepła. Szukali odpowiedzi. Rzecz w tym, że bannik pomimo swojej przerażającej natury był również znany jako wyrocznia. Cichy, ale sprawiedliwy sędzia. Nie wiadomo dokładnie dlaczego, ale starożytni wierzyli, że potrafi on widzieć przyszłość, usłyszeć ukryte myśli i poczuć najgłębsze intencje każdego, kto wkroczył do bani. W czasach wielkich wątpliwości i rozpaczy, tajemniczych chorób, trudnych decyzji, zbliżających się ślubów, niepewnych zbiorów, ludzie zwrócili się ku niemu. Ale bądź ostrożny. Proszenie bannika o znak nie było powszechnym rytuałem. Wymagało ciszy, szacunku i przede wszystkim odwagi. Zwyczaj wyglądał następująco. O północy trzeba było iść do bani sam. Weź prostą ofiarę, zazwyczaj mydło, świecę i kawałek chleba i ostrożnie połóż ją w kącie pokoju.
Po siedział przy drzwiach, nigdy w łazience, i powiedział cichym głosem to, co chciał wiedzieć. Nic więcej, po czym ta osoba zamilkła i czekał. Para zaczęła się poruszać, drewno zatrzeszczało, wydając długie dźwięki przypominające westchnienia. A gdyby duch zgodził się odpowiedzieć, zrobiłby to jednym dotknięciem. Jeden lekki, ciepły dotyk na ramieniu lub plecach oznaczało tak. Jeden zimny, szorstki dotyk, na przykład spowodowany gwoździami lub ostrymi kamieniami, był błędem. Tak po prostu. Szybki, nieunikniony. Ale kryło się w tym pewne niebezpieczeństwo. Jeśli pytanie było niegrzeczne, lekkomyślne lub motywowane chciwością, bannik nie odpowiadał na dotknięcia. Zdobył bramkę, zadrapania, oparzenia, albo pozwól gościowi szalony ze strachu, niezdolni do mówienia o tym, co widzieli. Niektórzy biegali nago przez las, twierdząc, że słyszeli głosy, widzieli oczy w ścianach lub czuli obecność siedzącą za nimi, szepczącą słowa w martwym języku. Dlatego tylko najstarsi i najbardziej zdesperowani zwracali się do bannika jako wyroczni, ponieważ wiedzieli, że odpowiedź miała swoją cenę, podobnie jak cisza. Niektóre rodziny twierdziły, że ich babcie przewidział zgony, małżeństwa i wypadki dzięki bannikowi, że ratował ludzkie życie, odmawiając podróży lub łączył pary, wyrażając na to zgodę. Nie był demonem, to nie był anioł, było to ciepłe, mgliste zwierciadło ludzkiej duszy. Hej wszystkim, widział wszystko. Legendy o paktach i zaginięciach, każda stara wioska ma swoje sekrety. Historie opowiadane szeptem, przy ognisku, gdy wiatr wieje mocno na zewnątrz. A wśród tych historii żadna nie budzi większego strachu niż tych dotyczących paktów zawartych z bannikiem. Tak, byli tacy, którzy nie tylko bali się ducha, ale odważył się z nim targować. Wierzono, że bannik, ze względu na swój związek ze światem duchowym, miał dostęp do sił wykraczających poza ludzkie pojmowanie. Czarownice, uzdrowiciele i ludzie zdesperowani potrzebą odpowiedzi i władzy starali się zawierać z nim układy, a w zamian oferowali to, co było dla nich najcenniejsze. Nie zawsze było to złoto, nie zawsze była to krew. Czasami to było coś czystszego, bardziej żywego. Pakty mówią, że w określone noce w roku, jak na przykład przesilenie letnie, gdy otwierają się drzwi między światami, niektórzy mieszkańcy zabierają do bani mocniejsze ofiary, rzadkie zioła, zaczarowane amulety, kości ofiarowanych zwierząt, a czasem nawet żywe zwierzę. I zostawili to tam w ciemności wraz z szeptaną prośbą: lekarstwo, miłość, obfite plony, a nawet śmierć wroga. Jeśli bannik zaakceptował prośbę, zostawił znak. Ślad sadzy w kształcie dłoni. Kamień, który rozbił się sam z siebie. Szept z imieniem osoby zaangażowanej. Ale cena nigdy nie była jasna. A potem zaczęły się zaginięcia. Zniknięcia niektórzy mieszkańcy wsi powiedzieli, że dzieci zniknęły zaraz po pewnych ofiarach. Że noworodki, zabierane przez położne do tradycyjnej kąpieli, po prostu nie wrócił. Były też przypadki znaleziono utopione zwierzęta lub o ludziach, którzy weszli do bani i wyszli, różny, tak, różne.
Zmienili swój wygląd, przestali rozmawiać, albo zaczęli mamrotać słowa, których nikt nie rozumiał. Inni zniknęli całkowicie, bania została znaleziona pusta, ogień wciąż płonął, ręcznik leżał na podłodze, ale ani śladu osoby, która weszła. A gdy próbowali odtworzyć tę historię, zawsze pojawiało się to samo zdanie: zawarł pakt i nie dotrzymał go należycie. Dlatego we wsiach jeden nawet unikał komentowania transakcji z bannikiem. Tylko starsze kobiety, te o zmęczonych oczach i kamiennych rękach, o tym mówiły. I zawsze z wyrazem twarzy kogoś, kto zobaczył więcej niż powiedział. Prawdziwy szept? Dzisiaj wielu uważa to za legendę, ale na obszarach wiejskich Rosji, Białorusi i Ukrainy nadal są rodziny, które nie budują łazienek z zamkniętą łazienką. Zostawiają okno, wyjście, jakby czekali na kogoś, kto będzie musiał przez nie przejść. A niektórzy mieszkańcy nadal przysięgają. Jeśli w nocy słyszysz stłumiony śmiech lub odgłosy mokrych kroków dochodzące z łazienki, nie idź tam szukać, zamknij drzwi, wyłącz światło i czekaj, ponieważ istnieją pakty, które nigdy się nie kończą. Obecność bannika dzisiaj stare banie, zbudowane z ciemnych bali, z niskimi dachami i kamienną podłogą, są coraz rzadsze. Świat się zmienił. Wsie stały się miastami, a parę z bani zastąpiła gorąca woda z natrysków elektrycznych, ale co z duchami? Czy z czasem zanikły, czy też po prostu przystosowały się do współczesnej ciszy? To pytanie wciąż nurtuje wiele osób, ponieważ bez względu na to, jak bardzo rozwija się świat, niektóre obecności zdają się odmawiać zniknięcia. To jest Debanik jest jednym z nich. W bardziej oddalonych regionach Europy Wschodniej ostatnio pojawiły się doniesienia. Rzeczy, które nie pasują do wiadomości, ale krążą pocztą pantoflową, jak sekret, który miasto woli ignorować. Historie ludzi, którzy poczuli, że ktoś dotknął ich ramienia, gdy brali prysznic, albo że słyszeli ktoś szepcze ich imiona w parze zamglonego lustra, nawet gdy są sami w domu. Jeden ze znanych przypadków, który miał miejsce w Polsce w dwa tysiące jedenastym roku, dotyczył kobiety, która odnowiła stary, wiejski dom. Podczas renowacji bani znalazła symbole wypalone na kamieniach i zachowane w ścianach fragmenty ofiar. Powiedziała, że po rozpaleniu ognia w łazience zaczęła słyszeć w nocy różne dźwięki. Lecącą wodę, stłumione jęki i lustro w łazience pokazujące rano mokre odciski dłoni. Miesiąc później się wyprowadziła. Zostawiłem wszystko za sobą. I nie dotyczy to tylko terenów wiejskich. W dużych miastach, takich jak Moskwa i Mińsk, łaźnie publiczne, słowiańskie łaźnie termalne, nadal kultywują dyskretne tradycje, jak zostawianie zapalonej świecy w pobliżu pieca lub nigdy nie korzystanie z ostatniego stołu do gotowania na parze. Najstarsi pracownicy tych domów często mówią ze spuszczonym wzrokiem: lepiej nie igrać z tym, co ciche.
A co z nowoczesnymi łazienkami? Każdy, kto dorastał słuchając tych opowieści, nauczył się nigdy nie baw się podczas kąpieli. Nigdy nie śmiej się głośno sam. Nigdy nie zwracaj się do nikogo po imieniu, jeśli usłyszysz szept dochodzący z pary. I przede wszystkim, nigdy nie zapominaj, że bannik nie zniknął. On po prostu zmienił kierunek. Niektórzy uważają, że dopóki istnieje gorąca woda, para i lustro może się zamanifestować. Nie tak jak wcześniej, pokryty sadzą i furią, ale z subtelnością. On obserwuje, on osądza, on czeka. A gdy spotkasz kogoś, kto odważy się nie uszanować przestrzeni, wyśmiewać stare zasady lub po prostu ignorować ciszę, on czyni siebie obecnym, rozbite lustro bez wyjaśnienia, kran cieknący w środku nocy, albo uczucie zimna na karku, gdy pocierasz twarz, mając zamknięte oczy. Niektórzy powiedzą, że to tylko wyobraźnia, ale ci, którzy znają legendy, wiedzą doskonale, jakie imię należy wymawiać szeptem: Bannik. I tak kończymy naszą podróż przez tę fascynującą i przerażającą postać ze słowiańskiej mitologii.